Witajcie, ja jestem, nie, nie Dark Archon, NetSerwer i chciałbym dzisiaj Wam pokazać taki mały unboxing, może nie retro, aczkolwiek ja od momentu, kiedy pojawił się Xbox One S, a ten jest już dostępny nawet w Polsce, a można powiedzieć, że Xbox One zwykły stał się już trochę retro. Dlatego e, dzisiaj znany już wszystkim chyba sprzęt, a który w tej chwili trafił do mnie. Jak widać, jest to zestaw jednoterabajtowy z dwiema grami z serii Tomb Raider, chociaż nie mówi się Tomb Raider, tylko Tomb Raider, ale co tam, Tomb Raider się chyba już u nas bardziej przy, przyjęło. Co w środku? Jedno duże pudełko zawierające e, kontroler, zasilacz i parę innych gadżetów. I drugie większe pudełko, które zawiera w sobie ni mniej, ni więcej, ale samą konsolę. Temu pudełeczku już podziękujemy, ale może robić za ładne tło. <clears throat> Konsolka na bok. Najpierw małe pudło i co w nim? Pudełeczko otwiera się w ciekawy sposób, także zdejmuje się całe wieczko, a w środku mamy to, co mieć powinniśmy. Tutaj jest, jak myślę, faktura zakupu z Saturna. Ja akurat kupiłem wersję e, z Niemiec. Kabelek H D M I, nic odkrywczego. Zasilacz, ja go nazywam cegiełką, ale chyba też są określenia trumienka i inne równe, równie miłe. Kabelek prądowy. Kontroler. <clears throat> Nawet z bateryjkami. Duracell.
Proszę bardzo. Kontroler jest już w drugiej, nowszej wersji, zawierający wejście na standardowe słuchawki jackowe. Do tej pory używałem Xboxa trzysta sześćdziesiąt i zadowolony bardzo byłem z kontrolera. Ten widać, że troszeczkę inaczej leży w dłoni, zwłaszcza przyciski e, spusty górne L jeden i R jeden e, troszeczkę inaczej się je czuje. Dla mnie troszkę mniej komfortowo, ale za to e, główne spusty działają e, bardzo fajnie. Do, one mają, e, one mają e, wibracje. Jestem bardzo ciekaw doznań wynikających e, z używania tego kontrolera. <clears throat> Xbox Product Guide, Quick Setup Guide, jak podłączyć, jak używać skomplikowane urządzenie. Xbox coś tam. Tu jest e, kod czternastodniowy do Xbox Live'a. A tutaj dwie części Tomb Raidera, e, Rise of Tomb Raider i Definitive Edition. Państwu dziękujemy. No i pudełeczko bardziej interesujące, bo zawierające samą konsolę. Pięknie zapakowaną. Jak kanapka zapakowana w papierek. To jest też już lekutko zmodyfikowana wersja, która nie jest w całości odblaskowa, nazwijmy to. Tylko w części przedniej jest odblaskowa, część górna jest już przyjemnie matowa. Jak widać, jest to całkiem fajna cegiełka.
Z tyłu zasilacz H D M I out i H D M I in, jeżeli chcielibyśmy z niego zrobić, e, coś w formie dekodera. Wyjście na, e, U S B, na, e, Kinecta, sieciowe złącze. Tak więc tutaj drugie złącze, trzecie złącze U S B. Z tej strony absolutnie nic ciekawego. Cegła ogromna, zwłaszcza w porównaniu z moim P S cztery, a z Famiklonkiem to już w ogóle kosmos. E, teraz go podłączę i uruchomimy go wspólnie. Ok. Tu mamy kontroler, spróbujmy odpalić Xboxa. W tej chwili na konsoli zaświecił się znaczek Xboxa. <clears throat> I oto co mamy. Przygotowujemy konsolę. Do not turn off. Bardzo ładny kolor, e, zupełnie nieagresywny. Zobaczymy, jak wieczorem będzie się sprawował. Znaczka Windows, e, znaczka Xbox. Taki sam znaczek świeci się na obudowie kons-, konsoli. Zasilanie. Dwie baterie typu A A. Nacisnąć chyba trzeba guziczek. Mruga ładnie. Naciśnijmy klawisz A. Language. Spróbujmy złośliwie wybrać polski. Masz połączenie. Kontynuuj. Gdzie mieszkasz? W Polsce mieszkam. <clears throat> Czas na aktualizację. Pewnie naprawdę długo potrwa. Może się mylę. Może na potrzeby materiału, a raczej na pewno na potrzeby materiału ten czas obetnę lub przyspieszę.
Oto mamy rozpoczęcie aktualizacji. cztery gigabajty. O, chyba. Choć jak widać idzie całkiem żwawo. Ale ja zrobię małą przerwę. Do osiemnastu procent doszło całkiem żwawo, aczkolwiek troszkę stanęło. Dla Waszej informacji, tu jest łącze pięćdziesiąt megabitów na sekundę, tak więc całkiem żwawe. No, ale widocznie co trzeba zassać, to jego. Jesteśmy na trzydziestym szóstym procencie. Minęło, no może z pięć minut. W tym czasie umilam sobie oczekiwania, oglądając Indiana Jones i Poszukiwaczy Zaginionej Arki. Polecam wszystkim, bardzo szczerze, zwłaszcza w wersji angielskiej. Natomiast z ciekawostek mogę Wam powiedzieć, że podłączenie konsoli zabrało mi dobre e, kilkadziesiąt minut. Musiałem rozszyć całą plątaninę ładnie ułożonych kabelków, mm, które, e, wśród których było kablowanie do Xboxa trzysta sześćdziesiąt, którego złożyłem i zapewne niebawem sprzedam. Natomiast e, w tej chwili jest zreorganizowane całe stanowisko z konsolami. E, postaram się przygotować w ramach intra mojego kanału e, pokaz tego, co znajduje się w mojej kolekcji. Czekamy nadal czterdzieści procent. Końcóweczka. <clears throat> Trwało to około piętnastu minut. W międzyczasie kontroler się wygasił, trzeba go będzie wybudzić. Trwa ponowne uruchomienie. Istotne jest to, że konsola praktycznie nie wydaje dźwięku. Jedyne, co jest słyszalne, to terkot dysku twardego. Aktualizacja. Kolejne procenty, które musimy przeczekać.
Mały przeskok kamery. E, niestety musiałem podłączyć kabelek zasilający. E, doszło do około sześćdziesięciu pięciu procent i e, obraz zmienił się na to, co w tej chwili widać. Czyli czas na aktualizację. Pierwszy krok z raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześciu. Czwarty krok, aczkolwiek drugi i trzeci przemknął całkowicie niezauważenie. Strefa czasowa, standardowa, domyślna, akceptowalna. Oszczędzanie energii, tryb Instant On, szybsze uruchomienie, wolniejsze uruchomienie, czyli coś, co jest obecne zarówno w PlayStation cztery, jak i w, choćby w Blu-rayach Sonego, mniej, mniejsze oszczędzanie energii, a, albo szybszy, albo większe, większe oszczędzanie energii, albo szybszy start. Ja wybierze, wybiorę sobie oszczędzanie energii z racji tego, że na pewno z konsoli będę używał, konsoli będę używał na tyle rzadko, żeby nie, niekoniecznie ona pobierała prąd. Zalogowanie się do konta Microsoft. Tutaj maletka przerwa, zaraz wracam. Po wprowadzeniu konta i hasła decydujemy o swojej prywatności. Preferencje logowania i zabezpieczeń. Bez granic na tej konsoli Xbox. Inne osoby mogą się Cię zalogować, zobaczyć dane i tak dalej. Zapytaj o mój kod dostępu. Prosimy o dostępu, zanim się zalogujesz i zablokuj. Jako że to jest konsola personalna, robimy bez granic. Inne osoby mogą się zalogować, zobaczyć moje dane i tak dalej.
Dokonać logowania instant. Kiedy włączysz ten Xbox, możesz dokonać logowania instant, aby od razu zacząć grać. Tylko jedna osoba na konsolę może użyć logowania. Aha, czyli nie będę wybierał profilu, tylko od razu, e, od razu przejdzie do mojego profilu. Tak jest, bardzo proszę. Tak wyglądam. Old Dwarf. To prawda, tak wyglądam. Hm. Jaki chcemy sobie wybrać? Ten bardzo lubię. Albo może ten. Profil koloru. PEGI osiemnaście. Dzieci, zamknijcie oczy. Witamy w przyszłości. Naciśnij przycisk Xbox, aby przejść do głównego ekranu. Twój kontroler wymaga aktualizacji. No dobrze, ciekaw jestem, na czym polega aktualizacja kontrolera. Zaktualizuj teraz, bardzo proszę. No proszę. Tego się nie spodziewałem. To, co dzieje się na kontrolerze, to mruga lampeczka Xboxa. A tu idzie progres. Proszę bardzo. Zatem nie aktualizujemy tylko konsolę, ale i firmware kontrolera. No to jest coś, czego nie wiedziałem i się nie spodziewałem. Dajmy mu szansę.
Końcówka. Kontroler został zaktualizowany. Lampeczka przestała mrugać, świeci się na stałe. Zamykamy. No cóż, witajmy w świecie Xbox One z tymi, którzy e, używają tego akurat mm, systemu do gier. E, zapraszam do wspólnej zabawy. Mój nick to Old Dwarf i zawsze możemy spotkać się. W tej chwili spróbuję zgrać e, kilka, e, kilka mm, gier, e, które mam na koncie Gold. Mam nadzieję, że ruszą. Minęła chwila, poskakałem sobie po menu, znalazłem swoje stare gry, które miałem przypisane do konta Microsoftowego. Jedna podstawowa uwaga, po pierwsze, no dwie. Po pierwsze, zaznaczenie miejsca, w jakim jestem w menu, jest w moim odczuciu dosyć nieczytelne. O ile na PlayStation cztery widzimy powiększający się kafelek, co jednoznacznie wskazuje miejsce, gdzie teraz jesteśmy, o tyle w dashboardzie Xboxa jest to obwódka, którą tu widzicie jako przeskakujący kwadracik. W momencie, kiedy tych kwadracików jest sporo, tych kafelków jest sporo, to tak naprawdę nie zawsze do końca wiadomo od razu, w którym miejscu akurat jest wskaźnik. A druga rzecz, która jest po prostu wkurzająca do bólu, to prędkość działania dashboardu. O ile na PlayStation cztery jedno kliknięcie to od razu działanie, o, tutaj, o, ile, o tyle w Xboxie na przykład cofnięcie się do poprzedniego menu zajmuje, nie wiem, dwie sekundy, co może nie jest jakimś absurdalnym wynikiem w momencie, kiedy o nim mówimy na sucho, ale w momencie, kiedy jesteśmy gdzieś, gdzieś głęboko, może to spowodować, że uznamy, że nie kliknęło się dobrze, powtórzymy, a tu nagle pyk, pyk, jesteśmy już dwa, dwa rzędy dalej. No jeszcze może jedna rzecz to to, że konsola w trakcie uruchomienia rzeczywiście była całkowicie bezgłośna, o tyle po chwili użytkowania, w momencie, kiedy uruchamia się jej wentylator, hałas jest bardzo odczuwalny. Jest to dosyć głośna konsola, mimo że cegiełka, trumienka, nie wiem, zasilacz jest zewnętrzny. To jest coś, co na pewno będzie wpływało na komfort pracy, na komfort zabawy, zwłaszcza wieczorami. W tej chwili, jak widzicie, w kolejce mam kilka, kilka tytułów do ściągnięcia: Dark Souls, Deus Ex, Human Revolution, Mirror's Edge, X COM, Gears of War, pierwsza część, Spelunky to jest coś nowego w tym miesiącu. Dawno temu była ona dostępna na PlayStation cztery i na, na, na Vita. Bardzo fajna gra w stylu retro, uznana za jedną z dosyć trudniejszych, zwłaszcza na kolejnych levelach, ze względu na losowe generowanie plansz i poukrywane złośliwe strzały. Natomiast szczerze polecam tą grę z moją ośmioletnią córką. Wiele, wiele etapów przeszliśmy. No i World of Tanks. Na Xboxie trzysta sześćdziesiąt udało mi się przejść, dodat-, do, do, dojść już do bodajże siódmego tieru linią japońską. Papierowe czołgi, ale naprawdę z zacną lufą. Na Xboxie One można kontynuować grę na tym samym profilu, co jest bardzo fajne. Jeśli chodzi o pozostałe gry, które od razu mam do ściągnięcia ze starego profilu, to cała seria Gearsów, Grid dwa, Halo Reach. Myślę, że no nie są to na pewno wszystkie gry, które mam przypisane do swojego konta, natomiast, natomiast wydaje mi się, że najbardziej będzie mi brakowało gier lotniczych, które tam miałem bodajże dwa czy trzy tytuły. No ale nic to. Mam nadzieję, że z czasem tych gier będzie przybywało. To jak widać, tytuły, które są w trakcie pobierania, są dodane do kolejki. Pierwsza z nich się instaluje. Pobór gier jest dosyć szybki. czterogigowa gra pobiera się około piętnastu minut, tak więc nie jest to zły wynik, trzydzieści pięć megabitów na sekundę. Myślę, że na tym skończymy pierwszy materiał dotyczący Xboxa One. Być może niebawem wrócę z jakimś gameplayem. Także dziękuję Wam bardzo i zapraszam ponownie. Cześć.